Dzień dobry, Adrian Kowarzyk, witam Państwa w studiu Polskiej Agencji Prasowej. Dziś Państwa i moim gościem jest pan Tadeusz Cymański, poseł Solidarnej Polski. Dzień dobry.
Serdecznie witam pana redaktora i państwa.
Poseł doświadczony, sześć kadencji w Sejmie. Nie jedno pan widział, pewnie też nie jedną komisję, w tym śledczą. Tymczasem Koalicja Obywatelska składa wniosek o powołanie właśnie Sejmowej Komisji Śledczej dotyczącej tak zwanej afery podsłuchowej w kontekście, tu cytat, przeciwdziałania wpływom zagranicznych służb specjalnych i ich potencjalnego wpływu na politykę energetyczną Polski od pierwszego lipca dwa tysiące trzynastego roku do teraz. Solidarna Polska popiera pomysł powołania Komisji Śledczej?
No nie nazywając po imieniu, tak naprawdę chodzi o rosyjskość naszego układu, naszej koalicji zjednoczonej, co jest szaleństwem. No po prostu ja, może nie wypada mi nawet obracać takich rzeczy w żart, bo to nie są wcale wesołe rzeczy. Niemniej są chyba jednak bardzo niepoważne. Ja właśnie jak pan wspomniał o doświadczeniu, to już widziałem niejedno, z niejednego pieca chlebek jadłem, więc z perspektywy czasu. I myślę tak, nie wiem, czy to jest opinia, nawet aż tak dalece nie konsultuję, korzystam z przywileju wieku i mówię czasami bardziej swobodniej, bardziej, moim zdaniem, dzisiaj komisja śledcza w Sejmie to jest ostatnia rzecz, jaką potrzebują Polacy. I to będzie wielkie widowisko. I niezależnie jaka komisja, kto ją przeforsuje, ale są przysłowia i ich się trzymam, a jednak to jest mądrość pokoleń. Kto miecza dobywa, od miecza ginie, tak to pod kim dołki kopie, ten sam nie wpada, bo z czego to wszystko w ogóle teraz wynikło? Od, ar- od artykułu bardzo takiego sprzyjającego <laughs> nam i człowiek, który, który sieje nienawiść, muszę to powiedzieć, ja raczej ważę słowa, ale to jest bardzo niebezpieczne i bardzo perfidne.
Teraz wynikło z nowych zeznań Marcina W. Newsweeka.
Mówię o Donaldzie Tusku, tak. Z wielką uwagą przysłuchałem się jego spotkaniu z mieszkańcami Kluczborka. Może nas ktoś słucha, to można odczytać sobie, zobaczyć. Jest coś takiego jak erystyka, sztuka prowadzenia sporu i prowadzenia polemiki. My też nie święci, żeby było jasne, bo my nie aniołki, ani geniusze. Natomiast naprawdę w sytuacji ogromnych zagrożeń, a jest wojna, która nie wiadomo jak się skończy, nie wiadomo jak się potoczy, ale to jest, to trzeba powiedzieć głośno, w jakimś sensie, w bardzo dużym sensie nasza wojna, bo my pierwsi w kolejce. To dlatego większość Polaków rozumie i czuje tą sprawę. Niemcy może mniej, bo nasza chata z kraja, oni tak, wie pan, to trzeba o tym pamiętać. W sytua- w sytu- <clears throat>
To może właśnie to jest świetny moment, aby wyjaśnić te sprawy. Czy mogły być wpływy rosyjskie, czy mogły służby rosyjskie w tym uczestniczyć?
jeśli, jeśli byłby inny klimat i obie strony, mówię tutaj, gdyby nie było takiej bitwy i wojny, o wiele, kto wie, czy nie groźniejszej, to prowokacyjne moje stwierdzenie, bo wojna jednak między braćmi i ta atmosfera wielkiej nienawiści, która dzisiaj weszła już do rodzin nawet i w polityce, jest moim zdaniem o wiele groźniejsza, bo na Ukrainie jest przynajmniej jedna rzecz prosta. Oni i my. I to jest proste. Ukraińcy i ruskie.
Natomiast tutaj y, brat brata Harata. Sorry Winnetou. I ta komisja będzie czym? Będzie widowiskiem różnego rodzaju. I powiem jeszcze jedną rzecz, żeby też być lepiej zrozumianym. Uważam, że w tej całej sprawie pana Falenty, Marcina W. et consortes i w ogóle, w ogóle, ludzie, którzy w takim czymś było skazanie, odsiedział, uciekał, różne rzeczy były. Kto takie metody uprawia, niezależnie skąd się bierze, to ich wiarygodność całej tej towarzystwa, użyję słowa wyważonego, jest mocno ograniczona. Jest osłabiona wiarygodność. Bo nie odbieram, czy tak było, czy nie, bo prawda jest obiektywnym bytem, ona zaistniała. Czy była torebka, czy nie, czy były takie banknoty, czy inne. Czy Falenta mówił to, czy tamto, czy, wie pan, ale zeznania i cytowanie, i ja inaczej tego nie odczytuję, jak pewna forma reakcji, by nie powiedzieć retorsji. Bo skoro publicznie prorosyjskość Donald Tusk zarzucał i zarzuca obecnej Zjednoczonej Prawicy, to sytuacja, kiedy my oddajemy, osłabiając własną armię, ponad dwieście czołgów, przyjmujemy i dajemy kasę. Proszę, jestem z Komisji Finansów. Więc posądzanie nas i jak dzisiaj jeden powiedział z, z rozmówców, chyba Paweł Kukiz, można mieć różne zdanie na temat Kaczyńskiego, ale po śmierci brata, nie chodzi już o postawienie kropki nad i, jeżeli chodzi o katastrofę smoleńską, ale to, że w najłagodniejszej wersji zaniedbania, zaniechania, to posądzanie jego o prorosyjskość jest szaleństwem.
To właśnie może w tym momencie Zjednoczona Prawica powinna pokazać. To jest szaleństwo, ale okej, nie mamy złych zamiarów, nie mamy nic, nic na sumieniu, pokażmy to.
Yy, yy, ja nie wiem, <clears throat> ja to są, tylko mam pytanie, czy jest możliwe.
To jest pytanie.
Ja osobiście wątpię w to, co znaczy pokażmy, to będą po prostu widowiska, konferencje, przecież to już mieliśmy, mieliśmy no tak, ale, ale no więc właśnie, więc ja niestety z przykrością to powiem, zastanawiam się nad tym wszystkim, ale jeszcze raz tu podkreślę i powtórzę.
Ale już są widowiska, jeszcze bez komisji.
Dramatycznie nawet uważam, niektórzy tą sprawę widzą. No, jest szalony brak autorytetów. Może pan redaktor powie tutaj telewidzom, bo ja, mi jest bardzo ciężko. Jakieś jedno nazwisko jednego człowieka w Polsce z dziedziny, z wszystkich dziedzin. Sztuka, kultura, nauka, polityka, nawet duchowni. No ktoś, kto dzisiaj może przemówić do Polaków i będzie wysłuchany przez wszystkich i będzie w miarę przemyślane, co on powie, który powie, słuchajcie, opanujmy to jakoś, porozmawiajmy, nie stać nas na pokój, zróbmy zawieszenie broni. Ale obawiam się, że to jest raczej niemożliwe i to mnie bardzo źle wróży.
A czy w ogóle był w historii taki człowiek?
By, były takie osoby, na przykład, myślę Jan Paweł drugi, ale kardynał Wyszyński.
Jan Paweł drugi?
Myślę, że to jest zadanie szczególne dla prezydenta, bo myślę, że jednak jedyną osobą w kraju, która może I nawet wśród przeciwników może tutaj dużo zrobić i na to liczę. Jest prezydent, dlatego że on jest wyjątkowy. My się musimy też bardzo szybko uczyć demokracji, że jak wybrano prezydenta, już niedługo będą nowe wybory i Sejmu, i prezydenta. My musimy to akceptować, a nie podważać demokratyczny wybór. Niestety tu bym musiał rozwinąć cały temat dotyczący systemu sprawiedliwości i
Ale to już będzie na kolejną rozmowę. Krótka piłka, jeszcze wracając do pytania. Komisja śledcza czy komisja weryfikacyjna, bo teraz są takie pomysły, potrzebna czy niepotrzebna? Bo Zbigniew Ziobro, a przynajmniej tak mówi Michał Wójcik, pański kolega z wiceszef Solidarnej Polski, mówi, że minister sprawiedliwości, prokurator generalny Zbigniew Ziobro jest zwolennikiem powołania komisji śledczej w tej sprawie.
jest, my nie się nie obawiamy tego. Proszę zobaczyć, bo pytanie, dlaczego teraz i dlaczego nie ma oskarżenia.
Ale czy w ogóle, czy jest potrzeba?
Więc to jest po to, żeby pokazać, kto zacz, jakie są materiały i niech każdy się troszeczkę puknie albo zastanowi, czy naprawdę można w taki sposób oskarżać, bo ja nawet prowokacyjnie mówię, że nie, nie dziwcie się nam, bo skoro Donald Tusk powiedział, że jesteśmy wcielonym złem, pan też zapraszając mnie, nie wiem, z kim pan ma do czynienia, ze wcielonym złem, wie pan, czy można mocniej powiedzieć o, o kimkolwiek, o oponencie. I to jest język pokoju, to jest ten gołąb pokoju. To bardzo zła wróżba. Ja pracuję nad swoim środowiskiem. Ja będę się starał jednak nie dolewać oliwy do ognia, prowadzić rozmowy, prowadzić dyskusje, argumenty wymieniać. To, co powiedział kolega Wójcik czy minister, on to jest tylko dowód, bo są materiały. Tylko że proszę pamiętać, żeby złożyć akt oskarżenia, trzeba być przekonanym. Przecież nie ma wątpliwości, że z ogromnym dystansem mój obóz czy minister sprawiedliwości podchodzi do zeznań. Bo proszę pamiętać i, no, za Dostojewskim, że lepiej dziesięciu winnych uniewinnić niż jednego niewinnego skazać.
I tu...
I ta zasada jest święta, a wina musi być bezsporna i całkowita. dziewięćdziesiąt dziewięć procent w sądzie pewności to zero. Tak mówi stara zasada chyba rzymska, więc ponad dyskusją nie ma. Pamiętajmy o tym, tak łatwo rzucając opinie czy oskarżenia.
Więc tu stawiamy trzy kropki, jeżeli chodzi o ten temat. Wspomniał pan, że jest pan wiceprzewodniczącym Komisji Finansów Publicznych, więc finansom się przyjrzyjmy, a właściwie pomysłowi, projektowi. W poniedziałek do Sejmu, czyli wczoraj, wpłynął poselski projekt nowelizacji ustawy o zasadach zarządzania mieniem państwowym oraz ustawy, ustawy o zasadach kształtowania wynagrodzeń osób kierujących niektórymi spółkami. O co chodzi? O stworzenie pewnej, pewnego ciała, które będzie mogło powoływać bądź odwoływać członków organów Orlenu, P E R N u, P S E.
To jest, to jest niezwykle spektakularne. W obecnej sytuacji, w gorączce walki politycznej musi budzić i budzi już ogromne emocje i jest interpretowane bardzo skrajnie.
Bo jedna strona uważa, że to jest zabezpieczenie swoich posadek, to o czym się często mówi.
Tak mówił dzisiaj Grzegorz Schetyna, to plan PiS na potencjalne przegrane przez PiS wybory.
Yy, yy, tak, ale, ale ja odczytuję to inaczej.
To pokazanie prawdziwej twarzy.
Po prostu też to, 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 to nie wiem, czy to można w ogóle zweryfikować, bo praktyka to by chyba zweryfikowała, ale chodzi o zabezpieczenie majątku narodowego, bo jak myśmy do władzy doszli, to środowiska skrajnie liberalne, nie tylko w gospodarce, ale również społecznie, to uszy położyli po sobie, ten swój liberalny ogon podkulili, patrzyli, co się dzieje, ale y, fakty, konkrety. Kto doprowadził do wyprzedaży za bezcen ogromną część gospodarki narodowej? Yy, Podam przykład, yy, przetwórstwo, bo my kupujemy to mięso, wszystkie właściwie opędzlowano za przeproszeniem, za ile komu sprzedano energetykę.
Ale to czy PiS się obawia, że, że inna władza sprzeda Orlen, że inna władza sprzeda Gaz System, że inna...
Proszę pana, ocena należy do wyborców. My mówimy to otwarcie. Ja tu mówię w tej stacji, jutro pójdę gdzieś do T V N-u, czy mnie jest obojętnie. Ja mówię, co myślę. I to jest kwestia wiarygodności tak naprawdę. Bo my, no, nikt nie ma idealnej, stuprocentowej, bo ludzie patrzą nieufnie. Światem rządzą pieniądze, też nic nowego i odkrywczego. Natomiast weryfikacja jest, to jest pytanie, bo oni rządzili osiem lat i tak rządzili, jak rządzili, można sprawdzić. Ja nawet mówię czasami, nie wierzcie politykom, nie wierzcie Cymańskiemu, weźcie komputer, zobaczcie, kto kogo golił na ile i co robił z, z majątkiem narodowym, prawda?
Sprawdźcie samemu.
Myśmy odkupywali, się śmieją, że my chcemy odkupić. Nie, wszystkiego nie chcemy odkupić, ale energetykę, to mnie najbardziej wkurza, bo jeżdżę Pendolino, przecież jak można sprzedać energetykę na kolei i za jakieś niewielkie pieniądze? No wie pan, to jest infrastruktura czuła, krańcowa, prąd, energia, finanse, żaden. Proszę się patrzeć na Francję, na Niemcy. I co? Nie mam racji? Proszę pana. Więc ta ustawa, ja, ona może, on, nie wiem, będzie, będzie, będzie na pewno dyskusja, ale moim zdaniem pytanie jest, jak zabezpieczyć.
Czyli to jest sposób na zabezpieczenie, jak rozumiem. Jest pan za.
Ktoś powie, że to już jest zapowiedź też porażki. Nie. Będzie bardzo ciekawa, bardzo ostra, może nawet brutalna kampania, co by nie było najlepsze. Ale myślę, że to są pytania otwarte, a kto ma rację i czy słusznym jest troska o zabezpieczenie przed liberałami, bo oni teraz udają Greka, wie pan. No jeszcze jak ja słyszę, jak Donald Tusk mówi, że ta władza nienawidzi najsłabszych. To on przez osiem lat, czy on miał odwagę sięgnąć do tych kieszeni, których my sięgliśmy, sięgnęliśmy? A sięgnął, ja to mówię jako były grabarz, do takiego miejsca, bo to jest najbardziej wstydliwe, do żałobników, proszę pana. Tak, dwa tysiące zasiłku pogrzebowego obcięli, trzysta tysięcy ludzi umiera ponad w Polsce plus minus, to jest sześćset milionów.
Ale żeby pomyśleć, że można chociaż skubnąć tych, którzy naprawdę Pana Boga za nogi trzymają, to na ten pomysł oni nie wpadli. A teraz jeździ po kraju i się przedstawia jako obrońca uciśnionych. Wie pan, jaka to jest wiarygodność? Sprawdźcie, sprawdźcie wszystkich i nie wierzcie nikomu, macie krytyczny umysł, zwłaszcza do młodych ludzi mówię. I można zobaczyć, młode małżeństwa. My, nie wyszedł nam ten program, to prawda, robimy teraz no, nowe rozdanie. Można sprawdzić, co robimy.
Chodzi o mieszkania, czy...
Udział środków własnych, tak proszę pana, tak proszę pana. A ich M D M był dla kogo? Dla młodych i sytych. Bo są też młodzi, którzy mają szczęście mieć bogatych rodziców. Udział środków własnych, Halinka, dostaniesz. E, mają świetne, bo są zdolni, skończyli dobre szkoły, są informatykami, sędziami. Mówię o takich młodych ludziach, którzy mają szczęście być na wierzchu, ale większość ma miłość, dwoje rąk i nic. Do Wielkiej Brytanii, do Niemiec wyjeżdżali masowo. A, i my, to jest moja też przesłanie, bo też mi się niektóre rzeczy nie podobają, uważam w ogóle, że wszelka pomoc powinna być kierowana do słabszych.
A co się panu nie podoba?
Nie podoba mi się brak kryteriów na przykład dochodowych w niektórych rozwiązaniach.
pięćset plus?
Myśmy zrobili świetną ustawę o funduszu wsparcia dla młodych małżeństw w spłacie kredytów hipotecznych. Proszę sprawdzić, dwa tysiące złotych przez trzy lata, karencja dwa lata i rozłożone na dwanaście lat. To jest siedemdziesiąt dwa tysiące, to jest konkretna pomoc, ale żeby to dostać, rata kredytu musi przekraczać pięćdziesiąt procent dochodów łącznych. Uważam, że to jest, natomiast osoby, które otrzymują bardzo zamożne, które wzięły kredyt na przykład, bo są takie przypadki z wywiadu, niedawno czytałem w moim dawnym banku, osiem milionów kredyt, no to jest jakieś nieporozumienie. Uważam, że to trzeba dyskutować i mam nadzieję, że będziemy o tym rozmawiać. Kto daje, odbiera, ten się w piekle nie odbiera, ale jest kryzys i uważam, że jest dyskusja otwarta. Ja tego nigdy nie kryłem, ale to też dowód jest jakiejś demokracji wewnątrz, bo nikt mi głowy nie urwie i nie zostanę wyrzucony z partii za to, że powiedziałem tutaj agencji prasowej, że mam takie właśnie zdanie, a, a nie inne. A jest nad czym myśleć.
I jeszcze jakieś inne zmiany, jeżeli chodzi o kryteria dochodowe?
No mówię, ja mówię na przykładzie wakacji podatkowych, bo analiza w tym banku wykazała, że osoby, które były beneficjentami, z miesiąca na miesiąc na kartach kredytowych zwiększyły się ich obroty w restauracjach o dwadzieścia osiem procent. Jak to zinterpretować?
Inflacja?
Nie, proszę pana, nie inflacja, tylko to, że to były osoby, które niekoniecznie musiały tą pomoc dostać, a są osoby o sytuacji dramatycznej i wie pan, poza tym do Sejmu się łatwiej dostać niż do nieba, bo ta sprawa ma jeszcze wymiar, proszę pana, etyczny, moralny i wydaje mi się, że nie warto, warto o tym nie zapominać, bo ja jestem dumny z tego, mogę powiedzieć, i trzeba nie przy wszystkiej krytyce, przy różnych niepowodzeniach i różnych błędach nastąpił ogromna zmiana polityki i jeżeli nie jest to może sprawiedliwe, to jest mniej niesprawiedliwe. I zostawimy, niezależnie jakie będą losy tej kampanii, na pewno zostawimy systemy finansowe państwa bardziej sprawiedliwy, bardziej prospołeczny, bardziej skierowany do ludzi, którym się nie przelewa. I to jest poza dyskusją. A ci, którzy się dzisiaj przebrali i wszyscy udają już socjalistów, no nawet ta Najnow właśnie w Kluczborku, który słyszałem ten, te, to spotkanie, powiedział pytanie, dlaczego pan dzisiaj realizuje program PiSu? Co się stało? Że pan się nagle przestał być liberałem, skrajnym liberałem. Oni dla dzieci wszystko, oprócz pieniędzy. Proszę sprawdzić.
Ale zdanie można zmienić?
Proszę pana, tylko kto w to uwierzy. I to będzie dylemat, bo ludzie też mają niełatwo. Wyborca musi się dobrze zastanowić. Ja się nie dziwię wcale osobom, jest propaganda ogromna też. Mówię, my nie aniołki, bo nie udało, nigdy się nie da przez osiem lat uniknąć jakichś błędów, czy nawet wpadek wizerunkowych. Tu nazwiska padają, różne historie i ciągoty u nas, bo skłonności do złego są przypisane według krzywej Gaussa. Wie pan, się rozkłada to w miarę równo, nikt nie ma monopolu. Natomiast kierownictwo i program, i praktyka, fakty się liczą, fakty.
A pieniądze?
I,
Fakty, pieniądze, obligacje skarbowe. Rentowność polskiej dziesięciolatki przebiła dziewięć procent. To a propos Komisji Finansów Publicznych.
tak.
W miesiąc wzrosła o trzy punkty procentowe. Trwa gorączkowe, trwają gorączkowe poszukiwania poziomu, przy którym pojawią się inwestorzy zainteresowani polskimi papierami. <clears throat> Nie pisze tak opozycja, tak pisze, piszą ekonomiści banku P K O S A.
Ale to prawda. No to, panie redaktorze, no byłoby tutaj w ogóle, to by dopiero była propaganda może goebbelsowska, gdybym ja tutaj udawał Greka i mówił, że jest super happy i tak dalej. Nie, płaci się pewną cenę za kryzys ogromny. Przede wszystkim jednak wojna. My, ja nie chcę powiedzieć, że nie mam udziału naszych działań, ale to, co pan teraz tutaj mówi, rzeczywiście nie jest też ani inflacja, ani zadłużenie, ani podwyższenie rentowności obligacji, tak mówi się fachowo o tym, nie jest polską specjalnością. Naszą tutaj niepokojem jest to, że ona jest wysoka, bo jednak wzrosły ceny papierów na świecie i nawet w Ameryce, na całym świecie, ale, ale my mamy, naprawdę to jest niepokojące i również brak chętnych, zawieszenie na przykład przetargów przez Bank Gospodarstwa Krajowego.
Wzrastają stopy na całym świecie. Fed podnosi stopy.
Możemy tutaj oczywiście to widzieć, natomiast trzeba powiedzieć, że no, wojna jest blisko, inwestorzy mają, to jest pewien problem. Pociecha jest to, że nie mamy tego progu przekroczonego, dwadzieścia pięć procent polskiego długu to jest zagranica. Tu w kraju mamy siedemdziesiąt pięć procent, tego się trzymamy i to jest pozytywne, że ponad siedemset siedemdziesiąt chyba ostatnie notowania było miliardów, to jest zobowiązanie wewnętrzne, więc obligacje, zadłużajmy się u siebie, można tak powiedzieć, okej. Natomiast to są właśnie problemy, o których powiedziałem na początku.
Polakom też trzeba będzie oddać te pieniądze z obligacji.
Tak, z tym, że pamiętajmy, że nasze zadłużenie względem standardów europejskich, dziewięćdziesiąt dziewięć z kawałkiem w strefie euro, osiemdziesiąt osiem w Unii Europejskiej, my mamy pięćdziesiąt sześć. Mówi się o tym tak zwanym lewym budżecie, o oszustwa, że nie mamy prawdy. Nie.
Nie ma czegoś takiego, że są jakieś ukryte pieniądze. To są pieniądze poza budżetem, ale to jest praktyka stosowana w całej Unii Europejskiej, zaczęta zresztą, żeby było ciekawiej, przez fundusz pana Schetyny, Druk. Może myśmy to, może myśmy, myśl, tak, nawet więcej, myśmy to twórczo rozwinęli, ktoś powie, ale okoliczności są naprawdę.
Tak, ale to było czterdzieści miliardów, a dziś jest to dwieście miliardów.
I to jest tak, Platforma uważa przyszłe pokolenie, o tym mówi, tak, będą, będą przyszłe pokolenie. Oni wskaźniki, bo my możemy zrobić bardzo pięknie, jak oni do władzy dojdą, być może zastosują leczenie, bo to jest dobre leczenie, bardzo skuteczne, balcerowiczowskie. Tylko polega ono na tym, że się wstrzymuje albo w ogóle nie daje żadnych osłon i krótko, stopy procentowe w górę, pół roku i po bólu, proszę pana, bezrobocie dwadzieścia procent, w domu zęby w ścianę. Można tak robić. My wybraliśmy model, jak to rozumiem, w tej chwili długiego wychodzenia, niestety, dłuższego wychodzenia. Chodzi, <clears throat> bo będzie, bo niestety każda osłona, każde pieniądze na rynek, one nie pomagają w gaszeniu inflacji, ale pomagają ludziom.
Tak też mówił premier Morawiecki. Nie będzie stosował tych zasad, które...
I będziemy powoli, powoli. Natomiast uważam, że główny ciężar, większy ciężar wychodzenia z kryzysu powinni wziąć osoby silne ekonomicznie, nawet ja czy kto inny, kto ma lepsze dochody. Natomiast pomagać trzeba milionom ludzi, którzy naprawdę mają ciężko.
I tu stawiamy kropkę. Tadeusz Cymański, poseł Solidarnej Polski. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Tak ciekawie się, tak się ciekawie zrobi.
Niestety ciekawie, ale musimy kończyć, bo czas nas goni.
No, bardzo dziękuję.
Dziękuję serdecznie, dziękuję również Państwu i zapraszam jutro na godzinę dziesiątą.
Dziękuję.